Cześć, siemanko YouTube, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Venom i dzisiaj ze Skubańcem zagramy w Diablo Immortal, pociągnijmy dalej fabułę.
Siemano.
Zostawiajcie suby, lajki i dzwonki, żeby nic was nie omijało. Mam nadzieję, że ta fabułka wam się podoba. Aż kurde, dawno jej nie było, bo nie mogliśmy się na nią zgadać.
How obstinate.
Zacznij od tego, że Arcika na to nie wbijać tak
Open the barrier, and I will set you free.
No bo kurwa, jak leszczujesz, kurde, na tym 600.
I will die.
I jesteśmy leszczami, kuźwa. Nas rozpierdalają, kurwa, bo nie możemy ich zabić.
Nie mam czasu gry.
Be careful. The land is roused.
Na telefonie. Tyle. A jak nie masz czasu, to se kup wózek zawczasu.
Boże, ale boomerskie.
Trzeba ich pozabijać. Będą wkurwiać.
The Watchstone.
No, esencja jak zwykle bardzo dobra rzecz. Trzeba to brać. Energii grzyb. Tu sobie teraz otwieramy wrota.
Ja sobie otworzyłam.
Wow, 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 wow. Coś mnie nakurwia barszczem. Czemu nimi nie chcesz otworzyć?
Użyj posągu.
Cześć. Kostka jakaś mi leci. Dostałeś już kostkę?
No, używam.
No to weź, czekaj na mnie, kurwa.
I must wait, it seems.
Moby zabiją i tyle będzie.
Nieprawda.
Jeden posąg jest. Zabijaj moby najpierw, a nie, kurde, ja mam ci zabijać moby, a ty sobie posągi będziesz używać, kurwa. Leszczu. Przywijmy to.
To było krótkie.
Good work. This should lower the barrier so we can pass.
Kostka siadła. Rozmawiajmy z tym dziadem. Dobra, wchodzimy.
The hidden. Others may.
O, ten był mocniejszy.
There is always more to comprehend.
Kurwa, nie mocniejszy. Ja trafiłem.
How dare you threaten us on Unhand me!
Oho, ho, ho, ho.
You are plagued. Your life endangers the sanctity of the cradle.
Still recharging.
How? How did you... What tragic discord.
Tam zabijasz czy gadasz z tym?
Iść. Dobra, już gadam z tymi.
The light of your life still shines.
Czekaj, czekaj, bo tu są niebiescy.
If I'm breaking some
Ono.
Niebiescy zawsze na propsie.
Tak? Proszę? Ja też chcę.
Nie zdążyłaś.
Jak nie?
ability must recharge.
Ja dostałam prawie, wiesz o tym.
No nie. No wiem, bo jesteśmy w grupie, więc zostałaś. Dobra, trzeba pogadać za kamień.
Tam gdzieś tam gadać jeszcze.
Udaj się do spoczynku wygnańców. No jak ty se latasz, kurwa i...
Good. Open it.
Zabijasz potwory, no to co ja ci mogę poradzić?
This will be where they gather.
Jak widzę niebieskie, to lecę. No to daj otworzyć. Burza z piorunami? Pojebało cię?
This is for the good of all.
Chodzisz tu?
Tak, jestem.
Your family will be careful. Stay on your guard. Imuthros lies as much as he
Andrzej, chodź.
No idę.
speaks.
Tylko jesteśmy sami.
Nie. Nie, bo nie ma drzwi na tobie.
Tak.
Co ty robisz?
Ja mam na tobie drzwiczki.
Guards!
To ja to przejebię.
Czekaj, gdzie ja mam iść? No tu mam iść, no.
So it is you.
No jestem.
Do none of you see what he has done?
Dobra, teraz mam...
Are you so afraid to I should never have permitted.
No i no i co mam zrobić?
Follow me.
Piznąć go, czy co?
Nie, pogadaj z nim.
No oni chcą mnie atakować. Chyba.
Nie.
Nie. No dobra, bo ten coś... Co wy kurwa chcecie?
Can you not hold your grievances inside?
No dobra, co pogadałem, no i co? Chodź ze mną, jeśli łaska. Nie, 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 nie łaska, kurwa. Zaraz, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Dowód pokaż.
Ja pierdolę.
This is why the rot spreads.
Kurwa.
Unwillingness to speak its name.
Dobra, pójdę sobie szybciej.
Stop right here.
Zanim ty ruszysz dupsko, kurwa, to.
Nie pójdziesz szybciej.
Chodź, chodź. Chodź, chodź. No chodź, ja nie będę się wracał, chodź.
Just a moment.
Cip, cip.
Dalen only think of themselves.
They didn't.
He is the worst.
It doesn't change.
Jeszcze dalej?
I suppose it doesn't.
Your anger this.
Trzymajcie się. Bo co?
O, elo.
Jakieś ukryte siedlisko. Co ty tu kurwa chcesz ode mnie?
Come, I will show you.
Bo te moby są, te mobki były silniejsze. Nie, to mój internet.
We will be safe here.
Ja pierdolę.
Fire of life, song of the Father, welcome me within.
Tędy, dobra. Co tu dalej?
Nie wiem, czekam, aż się otworzy.
After you, outsider.
No ja też. I o suchym pysku.
Dobra. Wejdziesz tu?
Gdzie ty jesteś?
W ryjówce.
Ja też tu zlazłem i nie mam cię.
Aha. No.
You do not need to present your
We have the Pathstone.
You do?
Czekaj, czekaj, bo jakąś fontannę mi coś błyszczy.
The pathstone is key.
Co jakąś moc dostaję.
No.
There is no to use. Show me what
No spójrz na mapę. Spoglądasz na mapę?
Nie, gadam.
No dobra, spojrzałem na mapę i co?
here.
Raczej nie.
This is your path.
Sprawdź mapę.
Jak mam, a tu mam wejść. Dobra, wchodzę.
Their devotion.
Our search for the
Keep yourself safe.
Dobra, Aśka, ja tu czekam na ciebie przy portalku.
No. Idę.
I momencik sobie daję pauzę, nie?
Czekaj.
Dobra, widzowie, za chwileczkę do was wracamy. Widzowie, wróciliśmy i już mamy, kurde, bitki. Ja jesteś niebiescy.
It is not our time, it seems. Your death will balance the scales. Still recharging.
Wejdź do portalu.
Co mamy zrobić w ogóle? Wejść do portalu. O, tu jakiś mob mocny.
Idziesz do portalu?
Ale to nie do tego portalu, z tego przyszliśmy.
Your grave beckons.
A nie, no każe mi tu wejść.
Tam ci każe wyjść?
Dałam wejść do portalu i ten.
Oczywiście. Oczywiście, dobra, no to idziemy. O Jezus, moby.
Conserve.
Tak na wejście. Zajmij się tym jednym.
I must wait, it seems.
No, weź.
Golems. It's like they're made to
Dobra, esencja, baja. Zbierasz te potworne esencje?
Nie, nie mam tu nic.
Zleciało ci. Bo to się bardzo opłaca zbierać potworne esencje.
No.
No to masz tę książkę rozrabiasz sobie. Chodźcie do mnie wszyscy tu. No chodźcie tu, chodź, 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 chodź.
No, not yet.
Mam akurat trzy, to was pierdolne wszystkich naraz.
No, the endless abyss!
A co ty tu kurwa robisz, gościu? Oba jakiegoś mi zabijasz.
Krzaczor.
Siema. Koleżka.
No passing through here. There has to be another way.
Dobra. Znajdź kapliczkę.
<gasps> Ale by mnie coś
Dziękuję.
I am healed.
zabiło.
No właśnie, uratowałem ci dupsko.
Weź. Nie widziałam.
Death is patient.
Więc dozgonna wdzięczność.
Andrzej niebieskie.
Ruszyć dupę, znaleźć kapliczkę.
Niebieskie.
W środku.
That ability must recharge.
Co mnie odganiać?
Dobra, Aśka. Od nogi i szukamy kapliczki.
The balance is preserved.
O Boże.
Jakieś drzewo, to na pewno nie jest kapliczką, ale skrzynia tu jest.
Still recharging.
Andrzej zadanie bij.
Your corpse will serve the living.
Kurwa, tu jakiś gościu sobie ja wszystko.
No i sami się biją. No ale to widzisz, że to nasz.
No, not yet.
No. Nie, nie widziałam.
No mnie się Zdzisława.
The heart belongs to him. You will not have it.
Dobrze, niech niszczy.
Dobra, idziemy dalej.
Nie, no ja mam tu. Nie.
Prove yourself.
No ja tam kapliczki nie mam.
Deal with this.
A teraz mi pokazuje, gdzie jest ta kapliczka. Pokazuje ci też? Czekaj, tu jest złoty. Idę po niego.
Ability must recharge.
Czemu ty masz jakieś inne zadanie?
No ja mam znać kapliczkę.
No, not yet.
A ja zabij kultystów.
It should be safe to lower the barrier.
Tego nie miałem.
Umieść kamień. Andrzej.
To ja już to dawno zrobiłem.
A, teraz mówisz?
No tak mi się wydaje, no.
Znajdź kapliczkę.
No. No to teraz podążaj za wyznaczonym torem.
Dobra.
Padać dziady. O, nie przejdę tędy. Hehe. Aśka, trzeba cię wrócić.
Czemu? Dawaj, niebieski tu jest, chodź tu.
No bo nie znajdziesz...
I must wait, it seems.
Chodź na pomóż.
No idę, idę.
That ability must recharge.
Jaki niebieski, jak tu jakiś czerwony?
I niebieski też są.
Still recharging.
I must wait, it seems.
Kaśka, gdzie ty idziesz? Wróć się.
Tu. Mam zadanie. Umieść kamień.
Kapliczka jest tu.
Andy, zaliczyło mi coś. Ja mam jakiś umieść kamień.
The Pathstone is charged with power.
A ja mam znajdź kapliczkę.
Wróć do zasnutego źródła.
Czekaj, bo ja kurwa już nie rozumiem, o co tu biega.
Mnie gdzieś przenosi.
Ja muszę iść po jakąś zasraną kapliczkę.
Co za kapliczka?
Nie ma tu przejścia. Ja pierdolę. <clears throat> Udaj się w głąb. No i teraz mam to, co ty.
Co ty gadasz?
Czemu tam ci zaliczyło kurwa wcześniej, a mi nie? I teraz mam kurwa te gówno.
No to,
Ja pierdolę kultystów. No ja chcę szybko ich zabiję.
no to dobra. To czekamy na niego. Oj, zostawcie mnie. Wszystko znalazłem.
A dobra, ile on miał u ciebie hapsów?
A u ciebie?
No ile miał?
No nie wiem, 1 400 000.
1 034 000?
No.
Dziwne. No bo tobie wszystko szybciej ładuje niż mi. Ja go zabijam później niż ty.
Ale moje ładowanie to są szkielety jeden i drugi to golem. Także.
Ale mi chodzi o ładowanie tego, co się dzieje.
No tak. Aha.
Ja go zabijam później niż ty, kuźwa.
Won't I?
Ty jesteś słabsza, ja jestem no, dużo mocniejszy.
Couldn't stop her.
Ty jesteś?
No?
Kole mikrofon włączasz, kurwa.
Nie włączyłam, co ty pierdolisz?
You struggle in vain.
Jak byś włączyła mikrofon?
You're a pawn with no moves left. The Lord of Terror will receive his due. The shard of creation. It shields her. Fire of life is changed. What was that?
Destruction rises.
Co odblokowano? Automatyczne co?
Nie wiem.
A mortal. How have you come to
Mam Ej, przestań bić.
Dobra widzowie,
Przestań bić.
widzimy się w następnym odcinku. Wejdziemy do tej skorupy. Także do zobaczenia, strzałeczka. Cześć.
Chyba.